Cześć, nazywam się Przemek Chojecki, a to jest mój vlog. I tym razem chciałem poruszyć temat, który często się pojawia w dyskusjach z moimi znajomymi, w którym mówiłem o, na wielu panelach, wiele spotkań właśnie było różnych i publicznych, i niepublicznych. Mianowicie temat, który wraca często, czy Polska może być kolejną Doliną Krzemową, czym jest Dolina Krzemowa, czy możemy konkurować w ogóle na arenie międzynarodowej technologicznie, bo ponoć mamy dobrych programistów, mamy. I o tym chciałem zrobić ten odcinek. Więc po pierwsze, pewnie nie, to jest szybka odpowiedź dla tych, którzy szukają odpowiedzi, z kilku względów. Po pierwsze, kapitałowo absolutnie nie mamy szans i tu nie mamy szans nie tylko jako Polska, ale pewnie w ogóle jako Europa, bo też chcę popatrzeć w ogólnym kontekście. Jeżeli nie Polska nie, to może w obrębie razem jako Europa jesteśmy w stanie zbudować Dolinę Krzemową. No i pe- pewnie nie, dlatego że dostęp do kapitału jest znacznie, znacznie niższy niż, niż w Stanach, nawet patrząc na całą Europę. Po drugie, biznesy jako takie są bardziej klasyczne, jest mniejszy apetyt na ryzyko w ogóle w całej Europie, o Polsce tutaj nie mówię jeszcze. To wynika z tej jakby z bardziej konserwatywnej kultury w Europie niż w Stanach, która jest zbudowana na bardziej agresywnym kapitalizmie i taki był od początku, więc to można historycznie prześledzić. W Polsce dodatkowo mamy jeszcze ten problem, że kapitalizm u nas jest dość młody, więc to ten apetyt na ryzyko jest dość mały. Startupy ogólnie działają tak, że są bardzo ryzykowne. To, to jest dość oczywiste. Jeżeli chcemy budować nowe technologie, to chcemy budować startupy. Dlatego, że głównie w tym momencie innowacje najbardziej opłaca się robić w startupach, a nie w dużych korporacjach z uwagi na koszty. To oczywiście jest całe pole do dyskusji, gdzie robić innowacje, czy w korporacjach, czy w startupach. O tym pewnie nagram inny odcinek, bo to jest też duży temat. Ale jeżeli przyjmiemy tą tezę, że właśnie innowacje chcemy robić w startupach, więc chcemy wspierać startupy, żeby mieć te innowacje, żeby móc konkurować technologicznie, to nagle wychodzi to, że nie ma tak naprawdę środków, czy nie ma ludzi, którzy będą w stanie te startupy wspierać, dlatego że dotychczasowo historycznie takich dużych startupów nie ma. W tym momencie w Polsce jest pewnie startup pięć takich dużych technologicznie firm, które są rozpoznawalne na arenie międzynarodowej. Oczywiście growe, jak C D Projekt, to jest ta, która pierwsza przychodzi do głowy i rzeczywiście słusznie za Wiedźmina i inne gry. A poza tym mamy pewnie Allegro oczywiście, chociaż tutaj działa na, na tym gruncie bardziej polskim, europejskim. Z takich globalnych rzeczy jest Booksy, jest DocPlanner, czyli znany lekarz. To są jako takie dwa duże startupy, które już mają kilkudziesięciomilionowe rundy finansowania w dolarach e, oczywiście. A tak naprawdę poza tym tych startupów nie ma za wiele, które by zbierały takie rundy i tutaj trafiamy na taką pułapkę średniego rozwoju, średniego szczebla. Mianowicie jest dużo środków na początek, jest dużo programów typu Bridge Alpha, które są częściowo wspierane przez rząd, gdzie N C B I R płaci osiemdziesiąt procent kwoty i potem to jest reinwestowane w startupy. Startupy mogą dostać do miliona złotych, co tak naprawdę, jeżeli pomyślimy o technologiach, pozwala utrzymać cztery pięć osób przez rok. Więc o ile milion brzmi dużo, jeżeli myślimy o tym w kategoriach prywatnych pieniędzy, w kategoriach firmy i w szczególności firmy, która zatrudnia programistów, data scientistów, to jest tak naprawdę mało. To jest właśnie ten rok pracy dla czterech, pięciu osób, które właśnie niekoniecznie też są najlepiej opłacanymi ekspertami. Tutaj mówimy w ogóle o stawkach polskich, bo gdybyśmy z tymi pieniędzmi chcieli wychodzić w ogóle we Francji, Niemczech czy Wielkiej Brytanii, to okazałoby się, że zatrudnimy dwie, trzy osoby na kilka miesięcy. Jeżeli chcemy rzeczywiście znaleźć ekspertów w swoich dziedzinach i ludzi, którzy na przykład zajmują się sztuczną inteligencją. Więc to jest pro-, problem numer jeden, bo nawet jeżeli zbierzemy ten kapitał, to potem się okazuje, że nie ma funduszy, które chcą przeprowadzić i są, są gotowe zainwestować dalej, a z drugiej strony nasz rynek jest trochę zbyt mało chłonny na same innowacje, czyli nie mamy rynku zbytu, który pozwoliłby gdzieś te innowacje sprzedawać, bo same korporacje też są konserwatywne, proces sprzedaży do korporacji trwa przynajmniej kilka miesięcy, to przy dobrych wiatrach, ale potrafi trwać i rok, dwa, trzy lata, co tak naprawdę zupełnie rozkłada startup gdzieś po drodze. Więc teraz jeżeli mówimy o prawdziwych innowacjach, prawdziwie innowacyjnych technologiach, to brakuje i rynku zbytu w samej Polsce, więc trzeba od razu wychodzić na zachód i zapewne właśnie do Stanów, dlatego że Europa też jest raczej konserwatywna, trochę mniej niż Polska, ale dalej. A po drugie też szukać tych pieniędzy dalej na zachodzie, więc myślenie o Polsce jako Dolinie Krzemowej o tyle mija się z celem, że tutaj nie ma ani rynku zbytu na innowacje, ani kapitału, który te innowacje wesprze na całej drodze swojej i też ludzi z doświadczeniem, którzy budowali te innowacje wcześniej, bo to jest też inny problem, samo przekazywanie doświadczenia z pokolenia na pokolenie. Ale ten duży problem od razu można rozwiązać, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że teraz wszyscy tak naprawdę jesteśmy połączeni, cały świat jest połączony, możemy się kontaktować z kimkolwiek na świecie i tak naprawdę nie ma problemu, żeby założyć firmę w Stanach. Założenie firmy w Delaware to jest koszt pięćset dolarów na początek przez usługę Stripe Atlas. Możemy też zakładać firmę czy to w Kanadzie, w Wielkiej Brytanii. Tutaj nie ma absolutnie problemu. Więc pytanie, czy to skupienie na pojęciu Dolina Krzemowa oznacza, że chcemy koniecznie wszystkie firmy rejestrować tutaj i szukać inwestorów w Polsce i ten rynek robi taki totalnie wsobny, na co nie ma szans wtedy, żeby być konkurencyjnym, czy wykorzystać potencjał, który mamy, a rzeczywiście mamy fantastyczne uczelnie techniczne, nasi informatycy regularnie jeżdżą po świecie, są w najlepszych zespołach na świecie i to, i to jest fantastyczne i to też widać. Mam wielu znajomych, którzy właśnie pracują od Facebooka, Google'a po firmy typu OpenAI, po uczelnie najlepsze i, i w Stanach, i w Wielkiej Brytanii, Francji. Więc ten potencjał, ten kapitał intelektualny mamy. Nie mamy innego rodzaju kapitału, czyli społecznego, ani ekonomicznego.
Ale paradoksalnie jeden na drugi kapitał możemy, możemy wymieniać i możemy go wymieniać właśnie dzięki temu, że będą powstawały firmy, które niekoniecznie będą zarejestrowane w Polsce, niekoniecznie będą świadczyły usługi w Polsce, ale sami informatycy, którzy będą Polakami, którzy na przykład będą mieszkali w Polsce, mogą tutaj reinwestować zarobione pieniądze. I ten taki pier- jako pierwszy etap to widzę jako rozwiązanie tego problemu. Jeżeli rzeczywiście chcemy tworzyć system, gdzie firmy w Polsce będą powstawały coraz częściej, coraz bardziej innowacyjne, to w pierwszej kolejności musimy skłonić do tego ludzi, którzy są techniczni, którzy żeby nie, albo nie wyjeżdżali, albo żeby pracowali, wyjechali, ale pracowali na, na, na własne firmy, które potem będą częściowo także reinwestować te środki w Polsce, bo jeżeli jakiś informatyk wykształcony w Polsce wyjedzie, to paradoksalnie nie tracimy go tak od razu, on w większości i tak zachowuje kontakt ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi, z kolegami, koleżankami z uczelni i to jest rzeczywiście dość częste. Te, te społeczności alumnów, spo-, społeczności absolwentów uczelni dalej się utrzymują. Więc to nie jest tak, że jeżeli ktoś wyjedzie z Polski, założy firmę na, za granicą, to straciliśmy go dla polskiej ekonomii, tylko te pieniądze inaczej spłyną. Nie spłyną bezpośrednio w podatkach, nie spłyną bezpośrednio pewnie w stworzonych miejscach pracy na zaś, ale być może w, spłyną w postaci usług, które już będą świadczone dla firm założonych w Polsce. Bo ten informatyk zdaje sobie sprawę z tego, że pod kątem jakości dalej informatyków znajdzie najlepszych w Polsce. Więc to jest rodzaj rozwiązania, które ja widzę w najbliższym czasie dla Polski jako Doliny Krzemowej, które jest o tyle praktyczne, że tak naprawdę już do jakiegoś stopnia się dzieje. Może nie, to nie jest uświadomiony proces, nikt o tym tak nie mówi, ale on się dzieje dlatego, że dużo ludzi wyjeżdża, jednocześnie zachowując kontakty z Polską. Jest dużo różnych stowarzyszeń, absolwentów i uczelni, i najlepszych liceów i to jest fantastyczne. Są fantastyczne też konferencje, na przykład w Londynie się regularnie odbywają konferencje organizowane przez Polaków, w większości dla Polaków, e, które mają jednoczyć e, czy to światek technologiczny, czy światek biznesowy. E, I to jest super, bo tak naprawdę musimy więcej się uczyć od zachodu i tego, jak używać kapitału, i tego, jak budować duże firmy, i tego networkingu, soft skilli wszelakich, żeby potem ten kapitał móc wprowadzić do Polski. Kapitał ekonomiczny, kapitał społeczny i kapitał intelektualny ostatecznie. Tego nam życzę. Sam staram się przyczynić do budowy tego, żeby Polska stała się jednak Doliną Krzemową. Dziękuję, że obejrzeliście. Poproszę o subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!